I jeszcze dwie torebki. <laughs> Torebki. To są rybki. Torebki. Hej, hej, dzisiaj siódmy, ostatni <laughs> już dzień z tygodnia hauli zakupowych na moim kanale. Dzisiaj, tak jak obiecałam, buty i torebki. Będą buty i torebki z różnych sklepów, także już tutaj nie będziemy, tak jak do tej pory przez 6 odcinków, nie pokażę Wam wszystkiego z jednego sklepu, tylko będzie taki miszmasz. Zapraszam. Zacznę może od torebek. Tutaj mam torebkę z mango. Tak, mocna inspiracja, wiem, ale bardzo mi się ta torebka spodobała. Stwierdziłam, że nie jest chamsko skopiowana, tylko jest właśnie zainspirowana pewną torebką, którą gdzieś tutaj Wam wkleję. Jest to torebka, nie wiem czy powiedziałam, z mango. Ma jedną tutaj tylko przegródkę. Podszewka jest taka jakby lniana, troszkę grubsza, zapinana na magnesik. Można nosić ją sobie na pasku, można sobie ją nosić tak w rączce. Fajna, wdzięczna, kremowa, z racji koloru do wszystkiego pasuje. I z serii <laughs> mojej ulubionej, czyli mała, a pojemna. Jeszcze dwie torebki, które są z Parfois. Byłyby trzy, gdyby mi ktoś tej pięknej torebki sprzed nosa nie sprzątnął. Po prostu, słuchajcie dziewczyny, ja mam takiego pecha. Upatrzyłam sobie te trzy torebki. I akurat pech chciał, że na koncie zabrakło mi 15 zł do całości, do opłacenia całości zamówienia. Myślę, dobra, jutro sobie wpłacę we wpłacaczu pieniądze na konto i jutro sobie zamówię. No i co? I wyprzedała się. Także mam dwie. Pierwsza jest brązowo-beżowa na brązowym pasku. Tutaj z boku ma ozdobne frędzle z granatową obwódką. I teraz tak, tutaj ma jedną kieszonkę otwieraną w ten sposób i tutaj mamy, jeszcze jej nie nosiłam, więc mam te wszystkie usztywniacze, wypychacze. I tutaj mamy dwie przegródki. W pierwszej, <clears throat> kurde, no tracę głos normalnie. W pierwszej przegródce mamy tutaj jeszcze zamek i mamy drugą przegródkę i ta już jest cała na zamek. A jak odwrócicie torebkę do tyłu, to tutaj macie jeszcze jedną kieszonkę. Wyjmę od razu. Będę miała z głowy. Jeszcze jedną kieszonkę. Także torebka się prezentuje w ten sposób. Jest wykonana z takiego materiału, który będzie się dobrze czyścił. Pokażę Wam na zbliżeniach, bo nie mam pojęcia, co to jest. To jest tak jakby guma, coś takiego. Też myślę, że z racji koloru będzie pasowała do wielu rzeczy. I ostatnia, która już się prawdopodobnie Pojawiła? Myślę, że tak. Pojawiła się już w stylizacji na blogu, także zapraszam. Ta jest w ogóle ciężka, bo już noszę w niej rzeczy i dosyć często w niej chodzę. Ta niestety jest materiałowa, więc ona, jeżeli się zabrudzi, to będzie troszkę trudniejsza do wyczyszczenia. Jest w takim fajnym, sportowym kształcie. Tutaj ma logo Parfois na matowej blaszce. I ta torebka ma bardzo dużo różnych kieszonek. Tutaj mamy jedną kieszonkę, tutaj mamy drugą taką węższą kieszonkę. Ja sobie tutaj zawsze wkładam telefon. No i tutaj mamy jedną już większą, gdzie zmieścimy portfel, klucze i tak dalej, i tak dalej. Znowu mała, a pojemna, na czarnym takim skórkowym ala skórzanym pasku, który tutaj jeszcze dodatkowo ma takie zdobienie tutaj na wysokości ramienia. Też bardzo ładna, no do różu nie pasuje dzisiaj, ale do takich stylizacji typu jeans, czerń, biel, szarość pasuje idealnie. Tak jak mówię, śmigam ostatnio cały czas w tej torebce i dostałam już bardzo wiele komplementów i zapytań, skąd ona jest, gdzie ją kupiłam, także chyba spoko. I przechodzimy do butów. Pierwsze buty są to buty z Zary i ja te buty wypatrzyłam u Ashley Brooke. Powiem Wam szczerze, przyznam się bez bicia, że chyba gdybym je zobaczyła na stronie internetowej o tak po raz pierwszy, to bym chyba nie zwróciła na nie uwagi. Natomiast jak zobaczyłam je na nodze Ashley w stylizacjach, to bardzo mi się spodobały. Są trochę babcine, ja wiem, ale weźcie też pod uwagę, że ja już tak do babcinego wieku się zbliżam. <laughs> Powoli. Mają fajny taki fikuśny obcas, dosyć gruby, stabilny, niski. No i tutaj te ażurowe wstawki, zakryte noski. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz, kiedy w nich chodziłam, obtarły mnie niemiłosiernie tutaj, ale to jest problem moich stóp, raczej mojego palca jednego u lewej stopy. Mam bardzo wystającą kostkę w jednym palcu i po prostu akurat ta kostka wypadła tutaj na złączeniu tych skrzyżowań i mnie to po prostu z każdym krokiem piłowało. Z czasem się rozchodziły i już jest ok, ale pierwszy marsz w nich dwugodzinny, dosyć szybkim krokiem skończył się bólem stóp przez cały dzień, bólem palca właściwie, krwawiącego prawie że. Ale ogólnie buty są poza tym <laughs> moim paluchem, buty są bardzo wygodne, fajne, pasują, troszkę bardziej pasują oczywiście do spodni niż do spódnic czy do krótkich spodenek, tym bardziej jeśli nie ma się takich nóg jak Ashley. Ale co tam, kto by się przejmował, nie? Skoro fajne, wygodne, to czemu by ich nie nosić na przykład do spódnicy? To może przy Zarze zostańmy. Tutaj mam sandałki. Sandałki, które się również już pojawiły w kilku stylizacjach na blogu, także również Was odsyłam. Jak widzicie, <laughs> na blogu tego wszystkiego jest całkiem sporo. To są sandałki skórzane. Sandałki skórzane, tutaj z takim Zawijaskiem wokół kostki, również na niskim obcasie, stabilnym, szerokim. One się wyróżniają tym, że tutaj mają taką podziałkę między palcami i też pierwszy raz jak je nałożyłam, to miałam wrażenie, że będzie to piłować, że będzie to się wrzynać tutaj między palce. To też na pewno zależy od tego, jaki macie rozstaw, układ palców u stóp. Natomiast no, mnie nic tutaj nie obcierało, moje podejrzenia były niesłuszne. Jedyne, nad czym się zastanawiam, to to, czy te dziurki się zbyt szybko nie wyrobią i czy to nie spowoduje, że buty będą do wyrzucenia, bo tutaj, jak widzicie, zapięcie jest na taką kuleczkę, którą wciskacie w dziurkę, więc to jest jedyna taka obawa. To nie jest takie normalne zapięcie, jak macie na pasku. Także tak, poza tym no, skórzane, bardzo wygodne i niskie, stabilne, także polecam. I ostatnie buciory z Zary to już są takie typowo, typowo letnie, wakacyjne. Może będę jeden pokazywać, bo tak wymachuję tutaj brzydko. Sandałki. Sandałki, które będą pasować absolutnie do wszystkiego, ponieważ są w kolorze brązowo-beżowo-złotym. Tutaj te paski są wysypane brokatem. Tutaj takie ozdobne coś, napięcie, które z tyłu jest widoczne, takie złote jakieś okucie, nie okucie, nie wiem jak to nazwać. Są to klapki z tych takich płaskich chodaków, ale one są dosyć, no nie są to takie sztywne, wiecie, takie deski. One są, dla mnie są wygodne. No, co kto lubi. Wiem, że nie wszyscy lubią takie buty na takich płaskich podeszwach. Ja na wakacje takie buty uwielbiam, bo nie uwierają, są przewiewne i przepięknie wyglądają do opalonej skóry. Ostatnie dwie pary butów, jakie mam Wam do pokazania, to są klapki. I pierwsze z nich, ci, którzy śledzą mnie na Instastory, już widzieli, dlatego że pierwsza para tych klapek przyszła mi z ogromną tutaj skazą, taką brązową. I opowiadałam Wam też na Instastory, jak przebiegł cały proces reklamacji tych butów. Otóż stwierdziłam, że dlaczego ja mam je odsyłać na swój koszt, skoro to nie moja wina. Przyszły z taką skazą, więc to była wada fabryczna. Zaraz po tym, jak je rozpakowałam, zrobiłam zdjęcia, wysłałam maila do sklepu Forever 21 i napisałam, o co chodzi. I babka mi odpisała, że jasne, oczywiście, oni przyjmują reklamację, wyślą mi w mailu etykietę, którą muszę tylko podać kurierowi z UPS-a i tego kuriera muszę sobie sama zamówić. I po prostu mam to odesłać na ich koszt, oni mi zwrócą pieniądze i tak też zrobili. I zamówiłam drugą parę. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, to ja wzięłam rozmiar 7,5, a normalnie noszę rozmiar 38, 38,5. I 7,5 jest dla mnie idealne. Co mi się podoba w tych klapkach i w ogóle <laughs> jaka jest historia mojej przygody z klapkami? Otóż ja chciałam klapki dokładnie takie, w takim kształcie, tak zakończone, tylko w kolorze takim taupe, szaro-beżowym.
Kiedy już znalazłam takie w Aldo, okazało się, że Aldo polskie nie ma tych butów, a Aldo to takie z siedzibą, nie wiem dokładnie gdzie, nie będę wymyślać, natomiast no nie wysyłają do Polski. I zaczęłam szukać czegoś innego. Forever 21 miało te klapki w 4 różnych kolorach, ale niestety nie w szaro-beżowym. Były szare. Były szare, czarne, te i chyba różowe albo łososiowe. I jest bardzo wiele firm, które mają te klapki. Znalazłam najwięcej, szczerze mówiąc, na Zalando, ale mają tutaj o wiele głębiej to wycięte. A mi bardzo zależało na tym, żeby tutaj było tak płytko wycięte, żeby jak najmniej palców wystawało. I właśnie takie znalazłam w kolorze błękitnym, więc powiedzmy, że sobie kupiłam je na pocieszenie zamiast tamtych. Kosztowały niedużo, bo z rabatem, z kuponem rabatowym, który gdzieś tam znalazłam sobie na tych stronach wszystkich rabatowych, wyszły mnie te buty coś koło 110 zł już z przesyłką. Także całkiem spoko, myślę, że takie klapki będą do biegania na co dzień fajne, tym bardziej, że właśnie po raz kolejny niski, szeroki, babciny obcasik. I ostatnie klapki, które na pewno już znacie z bloga, jeżeli go śledzicie. Jeżeli nie, to zachęcam, link będzie na dole, link do bloga i link bezpośrednio koło klapek podrzucę Wam do stylizacji z tymi klapkami. To są klapki na jeszcze niższym obcasie i są to klapki z mango. Te klapki kupiłam stacjonarnie u nas, rozmiar standardowy 38, bardzo wygodne, mięciutkie, też nie były jakieś drogie. Nie pamiętam w tej chwili, bo wiecie co, te klapki to były pierwsze w ogóle buty takie letnie, które ja kupiłam w tym sezonie, także możliwe, że to nawet był kwiecień, te takie ciepłe dni. Więc nie pamiętam, ile one kosztowały. Ale bardzo dobrze mi się sprawują, dobrze mi się noszą. Tutaj gdzieś już jakieś tam małe takie otarcia mają, no ale ja w nich bardzo często chodzę. Więc no myślę, że ten sezon i może jeszcze kawałeczek następnego przetrwają. Takie wdzięczne, fajne, które zwykłą stylizację prostą ożywią swoim kolorem. Jeśli chodzi o buty i torebki, to już tyle i jeśli chodzi o ten tygodniowy haul zakupowy, to też już tyle. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodobała i że odkupiłam swoje winy <laughs> za to, że mnie tyle nie było z modowymi filmami. Będę się naprawdę starała, uwierzcie mi, nagrywać teraz częściej. Postaram się, mam taki niecny plan, żeby codziennie albo przynajmniej co drugi dzień przed pracą nagrać Wam to, w co jestem ubrana i później zrobić z tego film albo 7 dni, 7 stylizacji, albo jedna rzecz, kilka stylizacji, czy już w tej, pod tą nową nazwą, która będzie brzmiała jeszcze do końca, nie wiem jak, albo way to wear, albo how to style, albo jak nosić coś tam, nie wiem, zobaczę.
I co? I dajcie znać, czy takie haule zakupowe Wam się podobają, chociaż ja nieczęsto będę miała okazję takie robić, powiedzmy raz w roku na wiosnę, bo tak jak już mówiłam Wam w pierwszym lub w którymś z kolejnych filmów w tym tygodniu, że ja na wiosnę bardzo często robię tak, że większość rzeczy z szafy wyprzedaję, które się nadają do sprzedania, część rzeczy oddaję, które się nie nadają już do sprzedania i po prostu wymieniam sobie garderobę, bo lubię mieć nowe rzeczy i też chcę Wam jak najwięcej nowych stylizacji z rzeczami z nowych kolekcji pokazywać. Dziękuję Wam pięknie za cały ten tydzień spędzony ze mną. Liczę, że coś sobie upatrzyłyście. Piszcie koniecznie w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało. I mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych filmach. Trochę będzie modowych, trochę będzie innych. Już będę szykować dla Was to Q&A obiecane, które wisi gdzieś tam i widziałam, że bardzo fajne pytania zadawałyście, także już siądę sobie któregoś dnia na spokojnie i myślę, że wyjdą z tego ze dwie albo trzy części, bo pytań było sporo i tych na YouTubie, i też kilka dostałam takich pytań prywatnie. Także myślę, że może z tego wyjść całkiem fajna taka seria Q&A. Dobrze, dziękuję Wam pięknie, zapraszam do opisu, tam jest wszystko. Zapraszam na bloga, na Instagram, na Instastory, na Snapchata, wszędzie, gdzie tylko mogę Was zaprosić i na Facebooka, tam mnie jest najmniej, ale też zapraszam. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć, pa pa!